Cześć, Baki! O, ale ty jesteś okropny.
Cześć. Cześć. Nie ruszę się. Nie ruszę się. Zaliczysz headshota.
Bo no, czasne focha i...
Yeah. Dobra, to my sobie gramy dzisiaj w taką grę, co się nazywa Borderlands.
Oh yeah.
Już w nią troszeczkę pograliśmy, ja mam poziom dziesiąty, młody ma poziom dziewiąty. Obecnie misje polegały na czymś takim, że musieliśmy znaleźć jakieś nasionka, zabić jakieś tam potworki małe, gostkowi znaleźć nogę, nie?
Albo znaleźć nogę. <laughs> e, czekaj.
A, to było najlepsze. Także mam nadzieję, że kolejna misja będzie jakimś większym wyzwaniem.
Rozwalić, zrobić jakąś rozpierduchę.
No dokładnie, trzeba jakąś jesień średniowiecza trzasnąć po prostu.
O, czekaj, ktoś tam strzela.
Palić, gwałcić i zabijać. To akurat było łatwe. O, to to jakiś gówniarz mały.
Co to jest? Co to jest?
Widziałeś tego krasnala?
Z dzidą biegł na mnie.
Ale śmieszne. Ej, właściwie powinienem się zacząć zainteresować zabijaniem tych potworów zamiast oglądać te zwłoki, no ale...
Dokładnie, pomógłbyś mi coś, a nie sam muszę zabijać.
Ale on jest śmieszny, no mówię ci. O, od tyłu atakują nas. Od tylca bierzecie nas, co? Spierdalajcie. Jest mój.
Jeszcze jeden, tak?
Dobra, gdzie ty jesteś? Dobra. Musimy iść tutaj. My tutaj raz wcześniej wszedliśmy, gdy mieliśmy bardzo niskie poziomy i szybko nas rozwalili, więc zobaczymy, jak teraz pójdzie.
Teraz dajemy czadu.
No, miejmy nadzieję, że tak będzie.
Zajdziemy do przodu.
Znając naszą dwójkę, to czasami różnie bywa.
Czekaj, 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 czekaj.
Jesteśmy...
Zerknij na mapę.
No, dobrze jesteśmy, dobrze stoimy. Dobra, strzelam. Trzeba kucać tutaj. I kurde, że rozłożyłem tą wieżyczkę bezsensownie.
Co załaduję amunicję?
To było gówniane miejsce, żeby to położyć.
Tak, ładuj, ładuj.
Przypadkiem oczywiście. Dobra.
Ej, czaisz? piętnaście życia mi zostało.
Ty, uważaj, co?
Nie wiem, dostałem jednego strzała od kogoś i... Do góry ktoś tam jest chyba.
Tutaj jeden kostek się chowa.
Nie, nie, zdaje mi się.
Dobra.
Co jest? Bardzo może...
To jest ten taki boss jeden, Bonehead się nazywa. Psycho jakiś leci na mnie. Że biegnie, a nie, nie leci, że nie, żebym się mu podobał, nie? No ale... E ty. O Jezus Maria! czterdzieści siedem życia. Trzeba szybko... apteczkę jakąś.
Bo oni są strasznie mocni.
Czemu mi mówisz, że nie mogę użyć? Ty, ale tutaj znalazłem wcześniej snajperkę, która ma zajebiście dobry atak. Gdzie on jest? Gdzie ten łoś jest?
Czekaj, ja mam granaty.
O, o. Szybko przodowanie.
Ups, spadłem. Spadłem, spadłem.
No to szybko wracaj, bo mnie tutaj zaraz gosek rozwali.
Gdzie on jest?
Mało życia mam.
Tu jest.
Tarcza też jest słaba. Nie jest łatwo.
Cztery życia. <laughs> Ja, znaczy mi.
Tobie czy jemu?
<laughs> Sorry.
No to mów dobrze.
Już ładuję.
Aż... Yeah.
Już po nim?
Nie, ja mało życia muszę się uzdrowić. Dobra. Gdzie on jest? O, kurde, możesz mnie uratować?
No jasne, biegnę, biegnę, biegnę.
Szybciej. Dzięki, dzięki bracie. Oj, oj, oj. Ej, zabiliśmy go.
Jest. Tak?
What? Yeah.
High five!
Ja tylko sobie broń zmienię. <laughs> Jest dobrze.
Yeah!
O ty cieciu pieprzony. Prawie mnie zabiłeś. Ja chcę jego maskę zabrać sobie.
Da się?
Ale nie da się właśnie.
Szkoda.
Zbieram amunicję. Trzeba tutaj wszystko sprawdzić.
Troszkę kasy.
Może jakiś fajny lód jest.
Ej, zobacz, jak tego wykręciło. Jak mu nogę wykręciło. <laughs>
Ty, możliwe, że on do mnie, ode mnie dostał ze snajperki, wiesz?
O, z granata mojego.
Bo ja mam snajperkę, która ma pięćdziesiąt ataków.
Czekaj, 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 coś mi tutaj nie tak jest. Mam jakiś czerwony znak, trójkąt z, z wykrzyknikiem.
Tutaj trzeba pozbierać. Że masz mało życia.
Aha, chyba tak.
<laughs> Ja byś nie wiedział, o co chodzi. Dobra, my musimy iść w tą stronę, ale tutaj jeszcze pójdziemy...
Eee,
Kurde, zablokowałem się. Możemy iść dalej. A... Sprawdziliśmy tutaj wszystko.
co? Czekaj.
Tutaj trzeba jakiś moduł rozwalić, ale chwila, ja chcę najpierw się przejść tutaj, sprawdzić wszystko, czy nie ma jakiegoś złota.
On jest tam, u góry.
Albo jakichś diamentów.
Diamentów?
No nigdy nie wiesz. Może akurat twórcy grali Minecrafta i rozstawili wszędzie skrzynki ze złotem. Byłoby fajnie. Wow.
O! Czekaj.
Alright.
Jest życie.
Ile kasi? Dużo kasi. Coś tutaj jest w tych skrzynkach. Kurde, jesteś strasznie wysoki, po prostu ja stojąc patrzę się bezpośrednio na twój tyłek, kuźwa.
Jestem wypakowany, jestem szeroki, jestem szeroki, ja...
Wyglądam jak jakiś perwert. Ale ja mam oczy na poziomie twojego tyłka. Jest troszeczkę chore, no ale...
Yy, ja, ja nosiłem telewizory dzisiaj rano i tak.
No tak, ale że się chyba jeszcze jakieś szczudła założyło, albo szpilki. Dobra. Ty, zablokowałem się na oknie. <laughs>
<laughs> Ja cię widzę jak w telewizji.
No. Tutaj jest jakiś przycisk chyba. Mogę coś z tym zrobić? Nie.
Dobra, my musimy iść w tamtą stronę, tylko poczekaj, ja chcę sprawdzić jeszcze z drugiej strony, czy coś tam nie ma, jakieś może rzeczy do zebrania tej życia przywrócone.
Chyba nie działa.
A, te gnojki małe. O, o, dziesiąty poziom. To nie było dobry pomysł. Ej, pomocy, pomocy, co? O!
Nie uciekaj za daleko, kurczę.
To jeszcze jest jeden, no ale dobra, wiesz co, zostawmy je w spokoju. Pójdziemy najpierw w tą stronę.
<laughs>
Ty! Wykonaliśmy misję.
Już?
Nawet nie wiem kiedy. Boże, jak ty się śmiejesz.
<laughs> Ej, ty ma fajną maskę.
No ja chcę tą maskę zarobić sobie. To jest takie moje trofeum.
Czy, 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 gdzie ty uciekłeś mi tam?
Co potem powieszę nad drzwiami.
A, już cię widzę.
Co, sprawdzam, czy tędy po prostu, czy tędy się da przejść tutaj. A to jest brama zamknięta. Chyba że dałoby się przeturlać. No ale raczej takiej opcji nie ma.
Bo podskoczyć? O! Tam jakaś wieża jest.
No właśnie. Jeszcze tutaj sprawdzę, czy czegoś nie ma. Na dachu nie ma. Chociaż chwila. Łaż kuźwa, spadłem. Tam jest ten, tam byłoby się coś...
Jest.
No właśnie, sprawdź, co tam jest.
Skrzynia. Skrzynia.
Sprawdź ją.
Eee, amunicja, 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 amunicja.
Coś ciekawego oprócz amunicji?
Granat.
Ech.
Dobra.
Wiesz co, tam jest na skrót chyba, nie?
Nie wiem, chodź, weź, zobacz, czy możesz amunicję zabrać.
O, pełno.
Pełno? To ja zabiorę.
Okej. Już tutaj sprawdzę do góry, czy czegoś nie ma ukrytego, jakiegoś skarbu. O, bardzo na to liczę, żeby nie było.
Spadłeś?
Nie, nie, nie. Prawie spadłem przez ciebie, bo kurde, stanąłeś przede mną.
Uh.
Tu już dalej nic nie ma. Ty, tutaj było takie łatwe zejście z tego.
Łe, to taki...
A my się męczyliśmy jak jakieś małpy skakaliśmy po tym wszystkim. Ja to przynajmniej z jakąś gracją, ty jesteś potężny, taki po prostu, nie wiem, pudzian.
Huo! Jak barbarzyńca w Diablo skacze.
Szpakowany.
Huo!
I musimy tą misję, nie wiem,
Iść do...
tamtego pajaca, kurde, za miastem, czy gdzieś tam.
Do tego kaleki, tak?
Tutaj nowych misji nie ma jeszcze.
Biegniemy!
Biegniemy, biegniemy. Nie ma co tracić czasu na pierdolenie. Ty, ja myślałem, że to jakiś samochód, po prostu to brzmiało, jakby ktoś jechał samochodem i nagle...
No, jakby pisk oponie.
No dokładnie. Co to cholera było? Dobra, tutaj wykonam misję.
Ktoś się strzela do nas. Patrz, tamte palanty strzelają do nas.
Yeah. Dobra, zaakceptowałem kolejną misję. A, to ty.
Pieprzone gnoje.
Postaw swoje ten. Maszynówkę.
Czemu?
Albo już nie. To te silniki tak warczą, ci mówię.
Ty, wiesz co? Weź ten silnik jeden, ja wezmę drugi i sprzedamy na czarnym rynku. Albo na, na Allegro może.
Bo włożę do swojego golfa.
Ty masz golfa?
Właściwie nie.
Chyba kupiłeś go w sklepie, co?
Zabawkami.
Nie, raczej z ciuchami. Dobra, mamy Runner Driver. Nie, Runner Driven. O!
Hej!
What the fuck?
Skakuj!
Ja też chcę.
Nie wiem, gdzie jechać. Gdzie jedziemy?
Eee, jedź w lewo. Wow! Dobre jest. Gdzie ty jedziesz?
Tu, tak?
No patrz na mapę, gdzie masz jechać.
Eee.
Co to z nas strzela? Alright.
Czekaj, to dobrze, tutaj mieliśmy jechać.
Nie no przecież.
Powiedziałeś w lewo.
No w lewo jak stałeś wcześniej.
To pokaż, gdzie.
Sprawdź co na mapie, co? M. Coś tam strzela, tylko nie wiem co.
Dobra, to pojedziemy tu prosto. I później skręcimy w lewo, okej?
O, mi to obojętnie, byleś jechał do przodu. To ja będę rozpierdalał wszystko po drodze. Ty uważaj na tą beczkę, bo ona wybuchnie.
Bez, beznadziejnie się steruje nim.
<laughs> No nie zauważyłem. Ludzie! Ty potrafisz przejechać przez ten mały odcinek?
<laughs>
<laughs>
Uwierz mi. Czekaj, zacznę na mapę teraz. Okej, tam.
Yeah.
<laughs>
Wyskocz z tego. Może musisz skoczyć? No nie no, nie, nie, nie! Co żeś ty do cholery jasnej zrobił?
Nie.
Zamiast się rozpędzić. My wpadliśmy...
Prawie się rozpędziłem. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja wjadę na prostą, rozwal tego kolesia, bo mnie tam wkurza.
Gdzie on jest? Oh yeah!
<laughs> Ja jest! <laughs>
Ty, co żeś ty zrobił? Dobra, gate switch found.
Did you just leap over piss wash goalie in one of my runners?
My musimy się teraz cofnąć.
Tu jedziemy.
Z Patrz, gdzie masz jechać.
Tam.
Alright. Ale fajna broń. Tylko prawie rozwaliłeś, wiesz? No to jest jakiś punkt medyczny. Co tam się... Co jest?
Ha, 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 ha!
To nie było efektowne.
Myślę, że to rozwalisz.
Może... Ej, co to tak życie?
Ja pierdolę, jak ty jeździsz? Ja głupiego psa nie mogę rozwalić, bo nie mogę w niego trafić. O ja pierdolę, Rafał. Co to do cholery jasnej było?
Bo to nie jest jazda strzałkami, ci powiem.
Mówisz mi, że myszką jeździsz, tak?
Myszką kierujesz. Myszką kierujesz.
Dobra, jedź. Musisz jechać...
Tu.
Ale chwila, czy my dobrze stoimy? Tak. Gate switch found. Może my musimy tutaj coś rozwalić, tylko po prostu...
Weź co, wyjdź na samochodu.
Ja pierdolę, że to była najgorsza jazda w moim życiu.
Nie przejmuj się, moja tak samo.
Ja ci wystawię potem, potem jakieś referencje.
Jest? Coś zrobiłeś?
Eee, to jest jakiś domofon? Zzz.
Czekaj, tutaj kto, koleś wisi.
Wiesz co? Ja spróbuję się przejechać tym. To see you later, alligator.
Gdzie ty jesteś?
No walcz tutaj z gostkiem, nie widzisz? Właśnie go spaliłem. Nie, on jeszcze żyje.
Wraca się po mnie.
Ja pierdolę, ile on ma życia. Ła, ten samochodzik mi się zaraz spali.
Tak to jest, nie umiesz jeździć.
To on się pali. Co, ty coś zrobiłeś? No korona, wy wykonaliśmy misję.
Co?
No misję wykonaliśmy, nie wiem jak.
Wiesz co, ja przeskoczyłem na drugą stronę.
A, takie...
Czekaj, amunicji nie mam. Ale nie mogę wyku- Chcę wcisnąć E i nie mogę.
Ja muszę się jakoś tak... Tu się nawet same światła włączają. To jest dobre. Coś tutaj atakuje.
Jak ci się prowadzi ten samochód?
Jest okej nawet.
Tak myślisz?
Spróbuję takiego gostka rozwalić. Ma jedenasty poziom. Jest strasznie odporny na rakiety. To jest troszeczkę niezbyt fajne. On jeszcze żyje. Ja pierdolę. No giń!
Jakiś kozak.
Chyba już jest martwy.
Eee, powiedz mi, czy ty potrzebujesz pomocy mojej? Pewnie nie.
Ty, no wystarczyło raz strzelić, żeby go zabić. Dobra, no jest okej. Znalazłem jakiś machine gun zajebisty chyba. Wrócimy się do miasta.
No to się wracaj.
To jesteś w mieście, tak?
Nie, czeka na ciebie.
Chwila, jeszcze tutaj jakieś śmieci znalazłem. Jakby to zabrać? O, smash. Gdzie ty jesteś?
Joj, piękny skok.
Gdzie pokazuję...
Tam przy bramie.
Jadę, jadę. Ula, la, la, la. Siadaj.
Słuchaj, Bagi.
Co?
Ty wysiądź.
Czemu?
Wysiądź i wejdź tam do góry.
Dlaczego?
Bo tam trzeba guzik wcisnąć przy bramie.
Ale my już misję wykonaliśmy.
No tylko ten guzik tam da się wcisnąć. No chyba, że nie chcę.
Byś mógłbyś strzelać do tych potworów przynajmniej, co? Najpierw, co?
A gdzie jest?
A, bo je przyjadę. Alright. O, wow, wow, wow.
Coś widzisz tam?
Gdzie my jesteśmy?
Jak się prowadzi, powiedz mi.
No, lepiej mi idzie niż tobie, że tak powiem.
Bo ja na początku myślałem, że to się prowadzi klawiszami. <laughs> Nikt mi nie <laughs> powiedział.
Ja po prostu zarysowałem wszystkie błotniki, jakie są w tym samochodzie. Przez to się nie da przejechać, to?
Chyba nie.
Dobra, i wracamy się do miasta. Albo właściwie do tej budki tutaj.
O, nie ma budki.
Dobra, ja wyskoczyłem. Wow! Co jest? Możemy sobie zmienić kolor. Mm, wow. Mamy dwa samochody nawet.
Ach, dwa są?
A właśnie da się kolor ustawić. Blue Sky i Blaster Master.
Po co na dwa?
Rocket Launcher, Machine Gun. Mamy dwa czy jeden? Nie, jeden. Ty, ale... Dobra, wykonaliśmy misję, to gdzie mamy iść?
Jaki kolor chcesz?
Chwila, bo tutaj bandyta jakiś zaczyna strzelać do nas. E, jesteśmy tutaj. Dość, dobra, jedziemy tam, gdzie byliśmy, do tej bramy.
To słuchaj, ty prowadź.
Tak fajnie było rozwalić te wszystkie ludzie.
Cio. Szybko.
Dobra, jedziemy. Dobra, pokazuję, żebyśmy...
Mówię ci, guzik z drugiej strony jest.
No to wjedziemy od drugiej strony, co?
I oj, wyskok.
I widzisz, za pierwszym razem. To by to zajęło dwa.
Udało się za drugim.
No, za tym drugim to też, kurde, cudem tutaj wjechaliśmy.
Przypominam ci.
Dobra. Tutaj coś pokazuje, że jest do rozwalenia. Albo...
What the fuck was that?
Nie wiem! To leciało z góry.
Ty... Ja pierdolę, i został dwadzieścia jeden życia!
<laughs> Ej, ja ci życie zabrałem, cholera.
Ty chamie niemyty.
Nie myślałem, że to działa na ciebie. Zobacz, czy możesz wcisnąć guzik, ja nie mogę.
Dobra.
Ja ci uratuję to za to.
No, mogę zrobić. Dostaliśmy jakiś achievement.
Uważaj.
No, zajęty jestem. Poza powinniśmy obronić...
Walcz, bije się z jedenastym poziomem. Ugh.
Badass skag.
Bije się z nim? Czy tylko ja to robię?
Może ja tutaj strzelam do niego. Już nie żyje. Aż to się sapał. Kuźwa, ten twój śmiech zabójczy jest. Dobra, otworzyliśmy sobie tutaj bramę i tutaj są jakieś nowe rzeczy, może jakieś nowe bronie. Wejdź tutaj do góry, zobaczymy na tą wieżyczkę.
Wiesz co, ja tam byłem już.
Byłeś tam? W tym mieście?
A nie, tu nie, tu nie. Ale na tym dachu tak.
No właśnie widzę, że tam wszystko pootwierane.